Sedno zen to sztuka wejrzenia w naturę naszej istoty, która wskazuje drogę od uwięzienia do wolności. Można powiedzieć, że zen wyzwala wszystkie energie, które powinny być i są w każdym z nas naturalnie, ale w zwyczajnych okolicznościach są stłumione i zniekształcone, nie znajdując odpowiedniego ujścia do działania. Nasze ciało przypomina trochę baterię elektryczną, w której drzemie tajemnicza moc. Jeśli ta moc nie jest odpowiednio wykorzystana, marnuje się i zanika, albo zostaje zniekształcona i uwalnia się w nienaturalny sposób. Dlatego też celem zen jest ocalenie nas przed szaleństwem i kalectwem. To właśnie rozumiem pod pojęciem wolności. Zapewnienie pola do działania wszystkim twórczym i dobroczynnym impulsom wrodzonym naszym sercom. Zazwyczaj nie dostrzegamy, że mamy wszelkie niezbędne umiejętności, aby stać się szczęśliwymi i kochającymi wobec siebie nawzajem. Całe to zmaganie, które widzimy wokół, wynika z ignorancji. Dlatego zen chce otworzyć nasze trzecie oko, jak nazywają je buddyści, na coś niezwykłego, od czego do tej pory byliśmy odcięci przez własną ignorancję. Gdy chmura ignorancji znika, pojawia się manifestacja nieskończoności nieba i po raz pierwszy mamy wgląd w naturę naszej istoty.